Serdecznie tutaj wszystkich zgromadzonych przy okazji bardzo ważnej debaty, debaty o obywatelskiej aktywności. I ja mam swój pogląd na ten temat, ale oczywiście go nie chciałbym wyrażać w tej chwili, bo mógłbym ukierunkować może niektórych myślenie z Was tutaj zgromadzonych.
To najstarsze na ziemiach polskich stowarzyszenie tego typu. Sięga ono korzeniami aż 1832 roku. <clears throat>
Drzewami i krzewami jak kilkanaście lat temu. Powstaje wiele budynków, na które trzeba zabrać te tereny zieleni, a społeczeństwo nie zdaje sobie sprawy, jakie to jest ważne dla nich. Drzewa przecież produkują tlen, który jest dla nas bardzo ważny.
Poproszę jeszcze o kontynuację koleżanki obok.
Tak, jeżeli chodzi o kulturę. Na przykład kiedy czteroosobowa rodzina miałaby zamiar wybrać się do opery, musieliby po prostu zapłacić chyba fortunę, żeby obejrzeć coś, a kultura jest ważna. Dziękuję.